Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian. Dziś sobie przygotujemy pyszny krem z dyni. Do przygotowania tego kremu potrzebujemy około kilogram dyni Hokkaido, pieprz, sól, 3/4 dużej marchewki i albo jedną małą, dwa ząbki czosnku, jedna średnia cebula i litr bulionu warzywnego. A na grzanki potrzebujemy około dwie duże kromki chleba, majeranek, czosnek granulowany i papryka słodka. Gotujmy. Na początku sobie ułożymy tą dynię na blaszce i teraz sobie nastawcie piekarnik na 180 stopni góra-dół. I oczywiście zachęcam Was subskrybować kanał i dawanie lajków pod filmami. Oczywiście też tutaj od razu dajemy sobie cebulkę i marchewkę. Chyba że mi się nie zmieści, ale jak upcham, to się zmieści. Jeszcze sobie dajemy tutaj, tam gdzie wepchniecie, tam będzie, to może się nawet zdychać, marchewkę i cebulkę. I to pieczemy przez około pół godziny, a warzywka, cebulkę i marchewkę wyjmijcie tak 10-15 minut przed upieczeniem dyni. Jak widzicie, moja dynia, marchewka i cebulka jest już upieczone. I teraz bierzemy sobie łyżkę i bierzemy sobie do ręki taką dynię. Chyba że chcecie chwilę poczekać, jak jest u Was bardzo gorąca, żeby wydrążyć. Ale ja tak zrobię sobie tak. No i tutaj mamy gotowe. I tak lecimy z całą blaszką dyni. Moje warzywa teraz sobie wrzucę do miski. Dodam sobie całą resztę, czyli czosnek i bulion i trochę przypraw. Sól, pieprz. I to wszystko blendujemy ze sobą na krem. Ja już sobie przelałem moją zupę zblendowaną do garnka. I teraz przykrywam pokrywką i nastawiam na minimalny ogień, dosłownie na 3-4 Przy mierzeniu temperatury pomoże mi taki termometr, którym sobie daję taki laserek na patelnię, kieruję i pokazuje mi, ile stopni. I teraz już sobie nakładam troszkę masełka. W czasie, gdy nam się grzeje tutaj zupa krem i to się ma grzać około 10 minut, tak żeby się po prostu podgrzało. Czasem już sobie masełko tu roztopię i poczekam chwilę, sobie wezmę już przyprawy, czyli sól, majeranek, papryka słodka i czosnek granulowany. Gdy nasza patelnia już się rozgrzeje, wrzucamy nasz chlebek. Bierzemy sobie taką szpatułkę i smażymy chwilę i dodajemy trochę przypraw, trochę papryki, majeranku, czosnku granulowanego i trochę jeszcze soli. I wszystko ze sobą razem mieszamy. I proszę bardzo, tak wygląda efekt końcowy mojej zupy krem z dyni. Proszę, ja sobie tu wziąłem ze śmietanką i czas ich skosztować. Grzanki rozpływają się w ustach, zupka tak samo. A jeśli chcecie więcej przepisów, dawajcie znaka. Chętnie odczytam komentarze i dam serduszko. Trzymajcie się, do następnego.